Witam w kolejnym odcinku poświęconym podstawom gry w brydża. Mam nadzieję, że macie już za sobą filmy dotyczące talii kart, kolorów, starszeństwa oraz licytacji. I teraz będziemy mogli przejść do zagadnienia związanego z rozgrywką. Na początek będzie to rozgrywka kontraktu bezatutowego. Krótkie przypomnienie, a mianowicie gramy w brydża zawsze w 4 osoby. Jest para NS i jest para EW czy WE. Tak są oznaczone miejsca, gdzie siedzą zawodnicy przy stole. Pary siedzą naprzeciwko siebie i grają razem przeciwko drugiej parze. Przykładowo licytacja w tym rozdaniu przebiegała w następujący sposób. Dealerem był zawodnik N, czyli w takim tradycyjnym brydżu jest to zawodnik rozdający karty. Ten, który rozdaje karty, ma prawo pierwszy odezwać się podczas licytacji. Zawodnik N powiedział pas, zawodnik E powiedział pas, natomiast partner zawodnika N, czyli zawodnik S, powiedział jedno bez atu. Następnie przebiegła licytacja w ten sposób, że zawodnik N poparł swojego partnera, czyli partnera S, powiedział dwa bez atu, po czym zawodnik S powiedział trzy bez atu. Następnie padły trzy pasy, co zakończyło licytację. Zawsze po trzech pasach licytacja się kończy, o czym doskonale wiecie. Kontrakt 3 bez atu oznacza dokładnie to, że para NS zobowiązała się wziąć 9 lew w kontrakcie bezatutowym, czyli w kontrakcie, w którym nie ma atutu, czyli koloru, który jest, że tak powiem, przeważający w stosunku do innych kolorów. Wszystkie kolory w grze bezatutowej są tak samo ważne i istotne. I z tej licytacji wynika następująca rzecz, a mianowicie licytację w kontrakcie bezatutowym otworzył zawodnik S, czyli on będzie zawodnikiem rozgrywającym.
Natomiast zawodnikiem, który rozpocznie rozgrywkę, będzie zawodnik siedzący po jego lewej stronie, czyli zawodnik W, który jest tak zwanym zawodnikiem wistującym, czyli on położy pierwszą kartę na stole podczas tej rozgrywki. Czyli w chwili obecnej wszyscy zawodnicy wiedzą, że zawodnik S będzie rozgrywał kontrakt 3 bez atu, czyli musi wziąć 9 lew i zawodnik W zastanawia się nad położeniem pierwszej karty na stole. I przykładowo zawodnik W kładzie tą kartę na stole, jest to szóstka trefl. W tym momencie <clears throat> zawodnik, który siedzi naprzeciwko rozgrywającego, wykłada swoje karty na stół. Przez co wszyscy zawodnicy, którzy są, po prostu widzą te karty i zaczynają myśleć, w jaki sposób obrońcy utrudnić grę rozgrywającemu, a oczywiście rozgrywający musi się zastanowić, w jaki sposób zamierza rozegrać ten kontrakt. Tak jak widzicie, zawodnik N ma punktów 11, czyli całkiem sporo, bo ma 3 damy, to jest 6 punktów, 2 walety, to jest 8 punktów i król, który jest warty 3 punkty, czyli razem jest to 11 punktów. Rozgrywający, oczywiście cały czas mając zakryte karty, patrzy na swoje karty i zastanawia się i liczy, ile lew ma do wzięcia w tym rozdaniu. Żeby było łatwiej, rozgrywający może po prostu karty ułożyć sobie w tych samych kolorach i w tej kolejności co dziadek czy stolik, czyli partner, który wyłożył karty, i zastanawiać się nad tym, jak wziąć te 9 lew.
I rozgrywający analizuje po kolei kolory. Czyli patrzy, w pikach nie ma asa, w związku z czym będzie musiał oddać lewę na asa pik, ale weźmie dwie pozostałe lewy. W kierach brakuje mu króla, no ale dwie lewy z pewnością weźmie, bo na asa i na jedną z figur, czyli ma też dwie lewy pikowe, dwie lewy kierowe. Dwie lewy pikowe, dwie lewy kierowe. W treflach sytuację ma bardzo dobrą, bo na pewno weźmie na asa, na króla i na damę, czyli ma trzy lewy treflowe, czyli razem z tamtymi czteroma, czyli ma już 7 lew. No i w kolorze karowym brakuje mu asa, no ale z tego względu, że ma i króla, i damę, i waleta, i dziesiątkę, na pewno weźmie co najmniej trzy lewy, czyli tych lew razem okazuje się, że ma 10. Czyli oddycha spokojnie, bo na pewno kontrakt, który został wylicytowany, 3 bez atu, wygra. I spokojnie przystępuje do rozgrywki, czyli prosi, aby z dziadka przykładowo została dołożona blotka. Zawodnik E dokłada, załóżmy, dziewiątkę. No i w tym momencie rozgrywający wyciąga z swojej talii asa i zabiera tą lewę. Dlatego, że on miał najwyższą kartę ze wszystkich, które zostały położone na stole. W związku z czym on chowa tą kartę. Zawodnicy też odkładają te karty i ten, który wziął najwyższą kartę, która była na stole, wychodzi następny raz, czyli zagrywa kolejną kartę. No i przykładowo zdecydował się na zagranie w rozgrywający w karo, czyli kładzie na stole ósemkę karo. W tym momencie zawodnik W dokłada trójkę. On prosi, aby ze stołu dołożono przykładowo damę, a zawodnik E wyciąga asa.
W tym momencie najwyższą kartę ze wszystkich, które leżą na stole, posiada zawodnik E i to on bierze lewę. Czyli będzie wychodził następną kartą. I przykładowo zawodnik E wychodzi z trójki kier. Rozgrywający zastanawia się, co zrobić. No i może zdecydować się na tak zwane puszczenie, czyli niebicie asem. No jeżeli zawodnik W będzie miał króla, to po prostu zabierze tą lewę. Dokłada z ręki dwójkę kier. Zawodnik W dokłada czwórkę. No i rozgrywający prosi, aby ze stołu dołożono damę. Dama jest najwyższą kartą, która leży na stole, czyli zawodnik N, czyli nasz dziadek stolik, bo tak się to popularnie nazywa, bierze tą lewę i ze stołu rozgrywający teraz ma prawo zadysponować kolejną kartę. No i przykładowo dysponuje on szóstką karo. Następnie zawodnik E dokłada dwójkę, rozgrywający kładzie na stole ze swojej ręki króla, a zawodnik W dokłada czwórkę. Z tego względu, że król karo jest najwyższą kartą w tej lewie, to rozgrywający bierze tą lewę i będzie dalej, że tak powiem, zagrywał. Przykładowo może teraz zagrać w trefla, czyli z ręki rozgrywającego, popularnie z ręki. Zagrywa trójką trefl. W tym momencie zawodnik W dokłada waleta. Zawodnik rozgrywający prosi, aby ze stolika dołożono damę trefl i zawodnik E dokłada dwójkę. Tutaj najwyższą kartą jest dama trefl, w związku z czym stolik zabiera tą lewę, bo dama jest najwyższą kartą w tym kolorze. I oczywiście teraz rozgrywający musi zagrać kartę z stołu. No i w tym momencie decyduje się na zagranie na przykład dwójki pik. Zawodnik E dokłada trójkę, on ze swojej ręki dokłada damę i zawodnik W wyciąga i kładzie asa.
Karta zawodnika W, as, jest najwyższa, w związku z czym on bierze lewę i on będzie wychodził do następnej lewy. I postanawia zagrać ponownie w pika. Zawodnik rozgrywający decyduje się, aby ze stolika dołożono króla, piątka od zawodnika E i blotka, szóstka od rozgrywającego. Najwyższą kartą jest król pik ze stołu, w związku z czym to teraz ze stołu będzie wykładana karta do kolejnej lewy. Rozgrywający prosi o położenie waleta kier i w tym momencie zawodnik E, obrońca, dokłada króla, który jest przebijany asem w ręce. Zawodnik W dokłada blotkę. As kier jest najwyższą kartą w tej lewie, w związku z czym to rozgrywający bierze tą lewę i będzie wychodził do następnej. Teraz w zasadzie pozostały już same dobre karty rozgrywającemu, bo ma najwyższego waleta w pikach, dziesiątka w kier jest najwyższa na stole, król trefl jest najwyższy w treflach oraz te dwa kara są też najwyższe w tym już rozdaniu. W związku z czym albo może grać po kolei tak jak grał, albo w tym momencie rozgrywający może dokonać tak zwanej deklaracji. Czyli on oczywiście cały czas te karty miał zakryte, te karty były niewidoczne dla pozostałych graczy, ale w tym momencie może położyć karty na tak zwanym stole i powiedzieć: biorę pozostałe lewy. Tak, no i obrońcy, czyli zawodnik W i zawodnik E, przyglądają się tym kartom i jeżeli zgadzają się co do tego, że oni sami już nie wezmą żadnej lewy, no to rozgrywka się kończy. Oczywiście w trakcie liczone są nie tylko lewy, ale poszczególni zawodnicy liczą karty w poszczególnych kolorach i robią dużo innych technicznych zagrań, ale o tym będzie w następnych naszych filmach, tak aby wiedza brydżowa docierała do Państwa w taki Raczej spokojny sposób i żeby po kolei poznawać poszczególne etapy gry w brydża. I jak zwykle na koniec mam gorącą prośbę o to, abyście Państwo, którzy dotrwali do tego momentu, przesłali nam wszelkie uwagi, komentarze dotyczące takich i tych filmów. Czy one Państwu są pomocne, czy są zrozumiałe, co jest niejasne. Z przyjemnością i odpowiemy na Państwa pytania, jak i też poprawimy w wersji już właściwej filmy dotyczące nauki gry w brydża. Dziękuję serdecznie.